Spadki bitcoina i natychmiastowe odbicia, altcoiny i najważniejsze newsy, relokacja Tethera, zakupy MicroStrategy, kogo ułaskawi Donald Trump, nowo powstałe giełdy, potencjalny wpływ E T F-ów na największe altcoiny, a także instytucje, które zaczynają interesować się bitcoinem oraz dane giełdowe i on-chain. To jest kanał Julian Crypto i to nie są porady inwestycyjne. Dzięki za wasze komentarze, zaczynamy. Największa grupa bankowa we Włoszech, Intesa Sanpaolo, obsługująca około jedenaście milionów klientów, posiadająca ponad cztery i pół tysiąca oddziałów we Włoszech, a także w innych regionach w Europie, która posiada największe aktywa wśród banków włoskich, wynoszące prawie bilion euro. trzynastego stycznia tego roku zakupiła jedenaście bitcoinów, zaledwie jedenaście bitcoinów za około miliona euro. Niewielki zakup, ale potencjalnie bardzo duży krok dla tej instytucji. A na chwilę obecną wśród inwestorów instytucjonalnych zakupy bitcoina są wzmożone. Jak wejdziemy na szerszy interwał dwugodzinowy albo czterogodzinowy, to zauważymy, że te okresy wzmożonych zakupów przeważnie były przed momentami wzrostów ceny lub w trakcie spadków, a momenty dużych zakupów ze strony traderów indywidualnych przeważnie w trakcie wzrostów lub już po wzrostach ceny. J P Morgan uważa, że E T P Solany oraz X R P przyciągną piętnaście miliardów dolarów netto napływów. Zaledwie, zaznaczam, co może oczywiście wpłynąć na wycenę tych tokenów. Dodatkowo analitycy przewidują, że administracja Trumpa uczyni rok dwa tysiące dwudziestym piątym rokiem kryptowalut. W spodziewanym nadchodzącym rządzie Trumpa oczekuje się, że utworzy prokryptowalutową Komisję Papierów Wartościowych, co prawdopodobnie zapewni klarowność regulacyjną dla przemysłu kryptowalutowego. Spodziewa się także, że S E C rozszerzy zatwierdzenie spotowych E T F-ów, potencjalnie właśnie na Solanę, Ripple, a nawet Litecoina. I przypomnijmy moment, kiedy zapowiedziano pierwszy raz E T F-y bitcoinowe. To było w okolicach dwudziestu pięciu do trzydziestu tysięcy dolarów. Od tamtego czasu, półtora roku, Bitcoin zyskał ponad dwieście czterdzieści procent. Czy podobny wzrost zanotują te altcoiny? Departament Usług Finansowych Nowego Jorku uruchamia giełdę regulacyjną z Bankiem Anglii. Giełda ma na celu zwiększenie współpracy i wymiany informacji między organami regulacyjnymi, zajmując się wspólnymi ryzykami i efektywnym nadzorem nad instytucjami finansowymi działającymi na skalę międzynarodową. W ramach tej wymiany mogą zostać poruszone kwestie najlepszych praktyk i regulacji w zakresie również cyberbezpieczeństwa. A w kontekście bezpieczeństwa ceny bitcoina to zwróćcie uwagę to, o czym mówiłem Wam już długi czas, że przez bardzo długi czas jesteśmy w okresie, w którym nie widzieliśmy żadnego resetu, jeżeli chodzi o emocje wśród traderów. Taki reset emocji, obserwując metrykę funding rates, zdarza się regularnie. To są nagłe momenty dynamicznych spadków rynku, a przez długi, długi czas takiego resetu nie było, co może sprzyjać prawdopodobieństwu tego, że to może się po prostu wydarzyć w najbliższym czasie. Pytanie tylko, czy za tydzień, miesiąc, czy za kilka miesięcy, a przed nami jeszcze masywne wzrosty. Napiszcie, co sądzicie.
A wracając do Trumpa, oczekuje się także, że uwolni Rossa Ulbrichta, założyciela pierwszego czarnego rynku internetowego Silk Road, który obecnie odbywa dożywocie w więzieniu już od dwa tysiące piętnastego roku za stworzenie i prowadzenie tej strony internetowej, która umożliwiała sprzedaż nielegalnych towarów i usług, a to wszystko za bitcoiny. Ross Ulbricht jest widoczny na tym zdjęciu wśród innych współwięźniów, którzy także sprzedawali nielegalne substancje nie bezpośrednio. Co sądzicie, czy uważacie, że powinien być uwolniony? A gdy Bitcoin spada, MicroStrategy nabywa kolejne bitcoiny za dwieście czterdzieści trzy miliony dolarów, dwa i pół tysiąca bitcoinów. I obecnie MicroStrategy posiada już ponad czterysta pięćdziesiąt tysięcy bitcoinów wycenianych na ponad czterdzieści miliardów dolarów. Czy waszym zdaniem oznacza to przegrzanie rynku, czy dopiero to są pierwsze takie momenty wschodzącego bitcoina? Tether przenosi się do Salwadoru, aby zwiększyć adopcję bitcoina. Salwador jest punktem centralnym dla adopcji kryptowalut od czasu, gdy prezydent Nayib Bukele wprowadził bitcoina jako środek płatniczy w dwudziestym pierwszym roku, więc korzystne środowisko regulacyjne kraju i rosnąca społeczność zorientowana na bitcoina sprawiają, że jest to idealne miejsce dla ekspansji takiej firmy jak Tether. A wracając do spekulacji, to czy zastanawialiście się kiedyś, czy na przykład Elon Musk będzie chciał zaproponować integrację Dogecoina do operacji federalnych w Stanach Zjednoczonych? Jeżeli tak by się stało, to potencjalnie Dogecoin mógłby naprawdę ostro pójść do góry, ale pytanie, czy to jest tylko śpiew przyszłości, czy rzeczywiście może coś takiego się wydarzyć. Storj i TrueNAS łączą siły w celu ulepszenia rozwiązań do kopii zapasowych danych. Band Protocol integruje się z X R P Ledger w celu poprawy rozwiązań dla przedsiębiorstw. Ta integracja umożliwia deweloperom dostęp do zdecentralizowanych strumieni cenowych dla głównych aktywów, zwiększając bezpieczeństwo i skalowalność aplikacji budowanych na X R P L. Gravity uruchamia usługę domen dla uproszczonych tożsamości Web trzy. Usługa ta pozwala użytkownikom na zastąpienie skomplikowanych adresów portfeli łatwymi do zapamiętania nazwami, co ułatwia transakcje. A na MaxData App wczoraj bardzo ładnie zadziałały pro alerty na dołki. Otrzymało je ponad siedem tysięcy osób, które subskrybują te alerty na MaxData App. Na przykład ten, prawdopodobny koniec spadków i wzrost ceny bitcoina o dwa i trzy dziesiąte procent w ciągu czterech godzin spowodowany zakupami wśród inwestorów instytucjonalnych. I teraz zobaczcie, kiedy w przeszłości ten ProAlert miał swoje wywołania. Za każdym razem, praktycznie widzimy za każdym razem to były piękne, piękne dołki bitcoina. No ale widzimy też, że na przykład taki okres tutaj był pusty i tutaj nie było wywołań. Więc przejdźmy do innego ProAlertu. Na przykład ten, możliwy wzrost ceny B T C o sześć procent w sześć dni spowodowany dużą presją zakupową. I teraz zobaczcie, ten ProAlert był wywoływany w kluczowych momentach, w kluczowych punktach, dołkach dla bitcoina. Warto, warto śledzić takie ProAlerty. Wejdźmy teraz na krótszy przedział czasowy. No teraz zobaczcie, piękne momenty, kiedy ten ProAlert był wywoływany. Teraz na interwał dziesięciominutowym. I na interwale dziesięciominutowym również, no, w punkt, idealnie praktycznie ten konkretny ProAlert był wywołany. Teraz na minutowy.
Tutaj widzimy bardzo ładne momenty wywołań. Pierwsze wywołanie, zobaczcie, tuż po tym masywnym spadku, a teraz ten Pro Alert, no chyba lepiej się nie dało. Dosłownie. Jak robię zoom in, to widzę, że tak, no lepiej się nie dało. To był najlepszy moment, kiedy można było bitcoina zakupić, czyli osiemdziesiąt dziewięć tysięcy czterysta. Słuchajcie, takie proalerty nie działają w taki sposób bez powodu i nie bez powodu one są tutaj na liście MaxData obserwowane przez tyle tysięcy osób. Zwróćcie uwagę na przykład te proalerty, można je sprawdzić, nie, nie trzeba nikomu ufać. Klikacie w więcej informacji o danym proalercie, te strzałki, i zostajecie przeniesieni do backtestów tego konkretnego proalertu. Widzicie, że składa się z dwóch różnych warunków. Te warunki muszą być spełnione, żeby ten proalert mógł zaistnieć. I widzimy na tym wykresie, jak średnio statystycznie zachowywała się cena przed wywołaniem tego proalertu oraz po wywołaniu tego proalertu. Widzimy, że po statystycznie ta cena wzrastała o około sześć procent w ciągu niecałych sześciu dni. I dlatego właśnie możemy nazwać taki ProAlert dokładnie w taki sposób, czyli możliwy wzrost ceny bitcoina o sześć procent w sześć dni spowodowany dużą presją zakupową, bo to są właśnie warunki na dużą presję zakupową. Takich proalertów na MaxData App jest dużo więcej. Oczywiście każdy dobrze jest sprawdzić samodzielnie, przebacktestować i wiedzieć, kiedy można spodziewać się następnym razem tego typu powiadomienia. Pamiętajcie, nie trzeba mieć żadnych płatnych wersji na MaxData App, żeby móc te proalerty kopiować, ale oczywiście płatne wersje na pewno pomogą, ponieważ będziecie mogli takich proalertów skopiować znacznie więcej. Ja Wam życzę udanego dnia, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć!